Dobra, nagrywam.
Nie. Oni mają jungle? Nie mają.
Um,
Czemu ja muszę iść z randomem?
A, pójdziesz na górę?
Ale czemu ja muszę iść?
Może mogłaś do dżungli iść w sumie.
No.
Może nie.
Taki problem, że nikt nie chce do dżungli iść. Więc...
Dżungla od paru patchy jest chujowa.
Mm, bo nie powinni dżunglę zrobić taką, że możesz sobie w niej siedzieć i farmić tylko, a nie, że musisz gdzieś łazić.
Tak, jak w docie. Że moby ci się nie kończą, że po prostu napierdalasz i możesz wyjść kurwa na koniec gry i wszystkich rozpierdolić.
E? Tańczy.
Oho. Wejść tam?
Mm.
Nie, czekaj.
Poszli.
Lol, to cudowna gra. F P S mi spadły do osiemnastu.
No, on prawie zginął.
Vayne Jungle.
<laughs> Widziałem.
Ja mam niedalej kogo. Panteona.
Panteon.
Który dostał łomem, skąd wiesz? Kiedyś tam. Ja dostałam żelazkiem kiedyś od mamy, więc wiesz.
<laughs>
Za oceny?
O lol.
Nie, po prostu.
No co tam, nie?
A, dla zabawy.
Po prostu.
W sumie rzucamy się na nią.
No, no jeszcze mam chyba z jakieś... Do trzech tygodni mam taką bliznę na ręce.
Ej, nie, cofaj.
Ja widzę już.
Za dużo minionów, nie da się.
Tepaj, tepaj.
A oni puszują.
To dobrze.
O.
Tak, tylko że ja nie nadążam, patrz.
Tylko nie grał, pierwsza krew.
Wiesz, dużo nie grał nie znaczy, że jest downem.
No, dobra, nie da... Dużo nie grał, tylko że on w ogóle to umiał grać, nie?
Wiesz. My nawet jak...
Tylko że on nie zna nowych czempionów żadnych i prawdopodobnie timing mu mocno się różni teraz.
On ma winów.
Patrz, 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 jak slow.
On ma winów. W ogóle
A Boże!
<laughs> Szkoda, że nie
to jest
To było.
trafiłeś.
Nidale.
Bo laga miałem.
A masz. Wiesz. Nawet jeśli Od będzie długo nie grał, to nadal będzie lepszy od każdego, który jest na tym drugim T S-ie. Z tych zjebów, pożal się Boże i tak dalej.
No, gdyby się, gdyby się czempionów nauczył, to ja.
A, to mu krótko zajmie.
Tylko że oglądałem ich filmiki i oni specjalnie tak jebią gównem.
Nie, ja z nimi grałem.
Nie chcę wierzyć, że...
Oni naprawdę jebią gównem. Ja z nimi grałem to dość długo.
Też z nim grałam.
Oni po prostu jebią gównem.
Ostatnio w sumie...
To nie jest, że oni specjalnie chcą jebać gównem. Oni by
No nie wiem, to wygląda, jakby specjalnie byli debilami w sumie.
W sumie to ostatnio...
nie robiliby z siebie takich idiotów, gdyby umieli grać.
Na tych filmikach.
Tak, tak ci to powiem.
No mi by się na pewno nie chciało.
No, ale my mamy inną mentalność. My chcemy być lepsi. Oni chcą być gorsi.
Ja cię dalej nie rozumiem w sumie.
Mnie? Czemu?
A. Nie wiem.
Może jesteś zjebana?
Taką.
W której części?
Może jestem.
Chodzi o to, że jak człowiek jest w czymś dobry, to człowiek wcale nie chce być wtedy gorszy. Nie, nie będzie nawet udawał gorszego, bo nie ma po co. To jest taka zasada. Wie...
Nowej? Co on robi?
Gdzie jest Nidale?
Przydałby mi się ghost. A, nie ma Nidali.
A. Ja to już wróciła.
Wow, ten slow.
Flash. <laughs>
Musiałem z powrotem te przebindować. <laughs>
Chwilę. Chwilę mam ghosta i ghosta.
Tak, tu nie ma co zabić.
Ta Vayne sobie poszła. No czekaj.
No. Była.
Traf, traf, traf! Yeah! Trzeba go trochę poprajzować, żeby się cieszył.
A. Nie!
<laughs> Damage.
Jaki damage ten ma. Ty patrz, co on ma! O lol! On ma full A P. A tak, bo ja mu, ja mu runy ustawiłem przecież, te strony kiedyś tam. Ja mu przerobiłem wszystkie runy na takie, jak ja mam.
Au.
Ta, ta.
To komu?
Ja temu, jakiś czas temu, on tam mnie pytał, żebym mu się zalogował na konto, ustawił mu runy.
Czadowi.
On ma teraz... Zanim kupił A P, to miał czterdzieści cztery.
Znaczy...
Bez żadnych itemów.
G G.
A teraz ma ile?
Teraz ma siedemdziesiąt ponad.
Nie! Nie! Nie zgankowali.
Ulti T F nadal jest trochę O P. Tam chuj z tym, że on się może teleportować, ale że on widzi wszystko.
Słabe według mnie.
<laughs> Ziggs inbound. <laughs>
<laughs>
O Boże, jaki długi slow.
O Boże, działa mi jedna słuchawka.
Um, trzeba było wydać więcej niż pięć złotych na słuchawki.
Nie wiem, co się stało. Dam sto dwadzieścia.
Ile?
sto dwadzieścia.
Jakie ty słuchawki kupiłaś?
No.
Jak się nazywają?
Nie wiem.
E, prawdopodobnie zna.
Aha. No tak.
Audio nerd.
Znaczy, bo... To znaczy, bo...
Audiofil.
Audiofil nie do końca. Aż tak popierdolony nie jestem. Ale wkurza mnie to, że mi te F P S spadają.
Ej, nie.
Znaczy, bo chodzi o to, bo moja mama kiedyś się wkurzyła bardzo. I słuchawkami jebła.
O!
Się trochę rozwaliły. W
Okej.
Ona zdechła?
sumie to nie tym też...
A, okej.
W sumie to też nie tym jebła, bo ostatnio jebła, jebła routerem.
Rozumiem, że twoja mama się lekko denerwuje.
Ała.
Jebła cię żelazkiem.
<laughs> Lekko.
<laughs>
Routerem? Hmm. W ogóle jakby ktoś jebnął moim routerem, to ja bym go kurwa jebnął za okno.
A, trochę drogi.
Ale to... To, to routerem to nie mnie jebła, tylko jebła w ziemię.
<laughs>
To też bym, to też bym ją jebnął za okno.
Router święta rzecz.
Chodzi, chodzi, chodzi mi o router, nie o moją głowę.
A słuchawki to w sumie siedziałam na Skype'ie, gadałam z kimś tam i coś tam do mnie gadała i nie słuchałam i mi je ściągnęła i potem jebła nimi o ziemię.
Ja pierdolę. Problemy z tym.
Psychiczna, no nie?
Z, z nerwami.
Anger management.
Tak.
Psychiczna!
My mieliśmy... Mamy podobnego ojca, tylko tak by jeszcze bardziej popierdolonego,
Kurwa, ty szmato.
No, ojciec mi słuchawki za trzysta sześćdziesiąt złotych rozjebał jednym strzałem.
więc ja...
Te pioniery.
No.
One nie grają tak, jak ja bym chciał.
Jest sobie buty na
One trochę dzwonią. A, pierdolę te F szmata.
Jak ja kurwa kiedyś do niego pójdę, to ja mu tak wszystko wyleję.
Jo.
koniom.
Wezmę, nasram do miski i mu tym jebnę o twarz.
Nie, ja mu kurwa wszystko w...
Lord.
wyrzu- wyrzucę, kurwa mać.
Ale wy jesteście...
A, ale ona się boi.
Nie no, typ basically zniszczył nam życie, więc niech się pierdoli.
Jak to?
Nie mam many. Mogę tylko sobie klikać.
Lol, ja nie, ja nie, ja nie wierzę w to.
Okej, mam golda jakiegoś.
Nice. Bym mogłem zaczekać, to by się w końcu zabiła te atakami.
Pójdzie po łapki.
Nie no, sto trzydzieści dostałem, nie jest aż tak źle.
I co jest? trzy jeden, trzy jeden, Ziggs pięć zero <laughs> i Tama dwa dwa.
O kurwa.
<laughs> Nawet Ima jeden zero. To jest G G. Oni wiedzą, że mają przejebane, jak nawet random z naszego teama ich jebie.
Lol.
No ma trochę farta, że mu się T F trafił. Ziggs T F absolutnie niszczy.
Mm.
Aj.
A!
Eee, S S. Dentystów też?
I martwych pedofili.
Śmierć pedałom.
Ale dobrze, że wziął Ziggsa. Jeszcze był Ziggs, jak on grał.
Za.
Ziggs to był właśnie ostatni champion, jak on grał chyba. Balance air quotes. No nie. Nie no, poczekać.
Ten T F.
Ten ma skina do Ziggsa nawet, nie?
Co?
Ja nie zauważyłem.
Co prawda nie, lu nie lubię tego skina, bo wygląda tak dziwnie, ale to jest i tak najlepszy skin, jaki do Ziggsa jest.
Scooby-Doo leci. Scooby-Doo leci. To ja nie gram.
A.
A, puszczę ulta.
Tak.
Właśnie na monetki jest.
O, też już ten obczaja pliki.
Scooby-Doo.
Jak on ich jedzie, nie?
Mi się zdaje, że on chyba grał już trochę.
No, ten master! Do trzynastej trzydzieści, do piętnastej.
Rape conditions met.
Requirements. No, chodź na mida poruchać ludzi. Mają przygotowane dziury. Panteon podobno niszczy. Zobaczmy. Dwa, trzy. Pff, what?
Niszczy, tak.
Kto powiedział, że niszczę?
Nie wiem, i coś narzekał. <laughs> Singed.
Tak. Autoatakami zniszczyć.
Ja Poison go dobił.
O! A!
A, nie zdążyłem.
Czego ty się cieszysz? Takie...
O! A fuck.
Ja chciałem wyrzucić. O. On pewnie lubi być rzucany.
W zasięg mu wpadłem niestety.
No i wywaliłam kota za okno, a on siedzi na parapecie.
Ma z ciebie wyjebane jak to kot. Pamiętaj, koty mają bar bardzo wykurwione.
No i kotu nie ma.
<laughs> Potwierdzić. Będzie dalej trollować ludzi.
Oj, tradycje wracają.
No kup się i ty mnie głupi. Jak mogliście do tego dopuścić?
To było za kill, czterdzieści cztery golda.
No Boże, przewiesiła mi się gra. No i tak ginę. No tak, Singed. A oni są dymani. Się dziwię, że oni mają tyle otworów.
Nie, wcale.
Patrz, jak po, jaką po nich ciśnie.
Chyba jest trzydzieści jeden.
<laughs> G G easy.
To jeszcze na, na, na koniec napisałam D P I.